Cześć, siemaneczko, witam wszystkich z tej strony Arecki, a dzisiaj lecimy sobie z fajnym treningiem, ponieważ jest to obwód. Wymyśliłem go na poczekaniu, że tak powiem, czyli dosłownie zajęło mi to pięć minut. Wziąłem to, co mam pod ręką, ustawiłem sobie wszystko, wykonam trzy obwody, następnie mogę zmienić to w innej kolejności, w innych ćwiczeniach i znowu wykonać sobie trzy obwody. Taki trening zajmie mi około czterdzieści pięć minut. I co? Każdy może go zrobić, jeśli nie masz motywacji, nie masz chęci do wykonania treningu tego samego, bo monotonność cię dopadła. Spróbuj sobie właśnie zrobić jakiś inny obwód, którego nie robisz na co dzień. Zaraz Wam pokażę, jak to u mnie wygląda, jak się te ćwiczenia prezentują i zaczynamy. To teraz Wam pokażę pojedyncze ćwiczenia, jak one wyglądają, a następnie zabieram się za konkret. Czyli na początku startujemy od skakanki, minutę skakania, następnie przechodzimy, robimy sobie trzydzieści brzuszków, dokładnie to z pięć, czyli nie podnosimy, e, całej góry ciała do pozycji kucznej, tylko spinamy leżąc. Następnie przechodzimy sobie i robimy barki bokiem, potem pompki, potem przeskoki nad, e, barierkami. To zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Sorry za mewę. Przenosimy jedną poręcz i przeskakujemy przez nią. Następnie mamy, e, przysiady z gumą czerwoną, tak jak widzicie. I to będzie nasz pierwszy obwód.
Tell me what you gonna do. Tell me how you feeling, tell me how you feeling. Tell me what you gonna do. Tell me what you gonna do. Tell me how you feeling, tell me how you feeling. Tell me what you gonna do.
Skończyłem właśnie trzy serie mojego pierwszego obwodu i będę zaczynał trzy serie mojego drugiego obwodu, więc Wam zaprezentuję teraz, co będzie w drugim obwodzie. Więc drugi obwód prezentuje się następująco. Zaczynamy od poręczy do pompek. Robimy pierw na jednej poręczy pięć pompek, następnie na dwóch, znowu na jednej i na dwóch, czyli wykonamy dwadzieścia powtórzeń. Następnie biceps z gumą, następnie e, rowerek na macie i następnie sobie wykonamy e, skakaneczkę, żeby pobudzić i podnieść tętno. Krótki, ale intensywny, pamiętajcie. Yeah.
Tell me what you gonna do. Tell me.
Trzecia seria drugiego obwodu za mną, więc ja na dzisiaj kończę. Zajęło mi to około godziny, więc jestem mega zadowolony, bo pot ze mnie leci, tak więc trening udany. Ja Wam życzę miłego weekendu, miłego tygodnia. Siła! Ale łapa. Uśmiechajcie się, piąteczka.
Tell me how you feeling. Tell me what you gonna do. Tell me what you gonna do. Tell me how you feel. Tell me how you feeling. Tell me what you gonna do.